Cześć bąbelki, z tej strony Wasza Nuteczka. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym C S G O Skinsa na naszym kanale, ale co dziś, moi drodzy, ogólnie nie wychodzą mi filmy tematyczne. Totalnie nie. Jak ja mówię, że chcę zrobić kosę z pięćdziesięciu złotych, to nie zrobię tej kosy. Jak powiem, że chcę zrobić rękawiczki, nie zrobię tych rękawiczek. Więc dzisiaj po prostu spróbujemy zrobić jak największy profit. Może nam się uda coś fajnego wykręcić z sześćdziesięciu dziewięciu złotych. Więc jeżeli jesteście ciekawi, czy coś fajnego dzisiaj wykręcimy, zostańcie ze mną do samego końca. No i co? Oczywiście na samym starcie łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem obowiązkowo. No i jakiś fajny komentarz. Pamiętajcie też, że pod koniec filmu albo w jego trakcie dostaniecie hasło konkursowe, dzięki któremu po wpisaniu go w komentarz możecie sobie zgarnąć darmowego skinka. Więc co? Myślę, że możemy już przejść do najważniejszego, czyli oczywiście do naszej kochanej stronki, moi drodzy. No i co? Tutaj oczywiście mamy konkursik dla Was, moi drodzy. Tutaj mamy shadowki, w sensie shadowki ultrafiolety za osiem czterdzieści, moi drodzy, minimalnej wpłaty. I mamy kałaszka Asimowa przy minimalnej wpłacie piętnaście złotych. I to wszystko oczywiście z moim kodzikiem Nuteczka. I ogólnie też, moi drodzy, chciałabym Wam wspomnieć o natychmiastowych wpłatach skinkami. Tutaj nasz, z naszego C S K, to co mamy na Steamie, możemy wpłacić na stronce i sobie elegancko tutaj na szybciutko coś fajnego przepalić i może coś fajnego wykręcić. No i pamiętajcie też oczywiście, że w konkursikach, jeżeli bierze, bierzecie udział, to im większa wpłata z moim kodzikiem, tym większe szanse na to, że możecie faktycznie dostać coś fajnego. No i co, moi drodzy, myślę, że już możemy w sumie przejść do, do tego odcinka, nie? Już możemy zacząć to kręcić. No i co, moi drodzy, tutaj mamy? Oczywiście ja bym była dzisiaj za tym, żeby po prostu tak na spokojnie, totalnie na spokojnie zacząć z tym kręcić, bo, bo nie ma co się śpieszyć, tak? Bo jak się człowiek śpieszy, to wiadomo co. No i co? Tutaj mamy pierwsza skrzyneczka i tu niestety nie jest na nasze, no ojejku. Kto by się spodziewał, że to nie będzie na nasze? Kto by się tego spodziewał? Dobra, poczekajcie, bo tutaj trzeba też fajnie przekalkulować, jakie skrzyneczki mi najbardziej w ostatnim czasie oddawały, żeby faktycznie nie wchodzić, wiecie, w byle jakie gówno, za przeproszeniem. No bo tutaj nie o to w tym wszystkim chodzi. Myślę, że możemy sobie stworzyć po prostu sami bitewkę. Stwórzmy sobie może na buście po dwa kolorfulki i po, po dwa anime kejsiorki. No i tu mamy szesnaście złotych, to już jest faktycznie sporawy, wiecie, na underdogu, sporawy budżet, jak na, w sensie na nasz budżet, to jest całkiem sporo pieniążka. szesnaście złotych z sześćdziesięciu dziewięciu, no to całkiem sporo. Dobra, mamy tutaj sobie bociki i zobaczmy, jak nam to będzie tutaj siadało, moi drodzy. Pierwsza skrzynka, dobra, tutaj mamy u dwójeczki, uuu, dwadzieścia dziewięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy, no elegancko, bardzo mi się podoba taki wynik. O, ja mam siedem złotych. Nie w tą stronę, moi drodzy, nie w tą stronę, absolutnie, wykluczone, idź mi stąd.
Poczekajcie, bo tak się przez chwilkę... Poczekajcie, salty, ile to będzie chyba drogie? jedenaście? Tak, mamy to! sześćdziesiąt osiem złotych. Zarąbiście, już mamy stówkę. sto dwadzieścia złotych prawie mamy. Rozumiecie to? To jest mega, mega dobre. No i co? Myślę, że możemy sobie... Nie no. Na Jesterku chyba nie. Dajmy sobie na buście. Usuńmy sobie to i dajmy sobie może jeszcze na buście Ultra Case'ora. Albo w ten sposób zróbmy. dwadzieścia złotych, no dobra, dwadzieścia jeden złotych będzie spoko. Na trzech graczy Underdog i dajmy sobie na publiczną. Może ktoś do nas dołączy. Dobra, Blondie już do nas dołączył. Yy, I co? I tutaj chyba dajmy sobie Adrianka. Chyba tak będzie najlepiej. Dobra, ale jestem mega ciekawa, czy nam się uda faktycznie coś, dzisiaj coś fajnego wykręcić. Poczekajcie, tutaj mamy trzy złote, dwadzieścia dziewięć groszy i trzydzieści osiem groszy. Dobra, do mnie leci cztery osiemdziesiąt chyba, cztery osiemdziesiąt trzy. Tak, dobra, zobaczmy sobie tutaj. To jest drogie, to jest drogie fest, to jest mega drogie. Błagam, że coś fajnego do, do Adriana poleciało, proszę. Please. Kurde, pięćdziesiąt dziewięć złotych nam tak szybko przeleciało. Dobra, stwórzmy sobie nową bitewkę. Halo, coś mi się zacięło. O, dobra. Stwórzmy sobie teraz tak. Low case'or, ultra case'or, low case'or razy jeden. Dajmy sobie Ember Case'orka. trzydzieści jeden złotych. No spoko, no niech będzie. Dajmy sobie na, na standardowym. Na trzech graczy, na, na publiczną. Dobra, okej. Kumpocik do nas dołączył i dajmy sobie Adrianka. Nie wiem, jakiegoś... Adrianek jest takim moim zaufanym bocikiem, jakoś nie wiem, najbardziej chyba za nim przepadam. Ale dobra, zobaczymy jak nam tutaj, jak nam tutaj siądzie. No niestety mamy siódemkę już. Kumpocik ma sześć, trzy, sześć, trzydzieści cztery. No a Adrian tutaj sobie leci. Chuja z nami. Tutaj Adrianek nic sobie nie bierze niestety. Chłopaczyna. Niech on sobie weźmie chociaż zdyszkę, co? Please. Proszę, chyba dwadzieścia. Tak. Nie! No nie! Boże! Znowu, znowu mi się... O, nie mogę! Poczekajcie. Nie, to trzeba naprawić. To trzeba medium case'or razy... razy cztery, tak? No niech będzie. Na trzech graczy, underdog, prywatna. Okej, underdog. Dziewczyna, zapomnij, to jest underdog. Ty masz się cieszyć z małych kwot, a nie z dużych, dobra? Poczekajcie, poczekajcie. Dajmy sobie jeszcze Adrianka. Alex, Adrian, spoko. To jest takie, to jest moje ulubione trio oczywiście razem ze mną. Zobaczmy tutaj. Mm, dobra, trzynaście złotych Aleksior. Adrianek, weźcie się już człowieku w garść, bo tutaj mnie denerwujesz już. Denerwujesz mnie, Adrian. Fest mnie denerwujesz. dwa złote. Okej, dobra, tu mi się podoba. Spoko. Niech jeszcze Alex coś fajnego dropnie. Proszę, weź się. Kurwa.
Ej, jest fest lipa. Nie podoba mi się to totalnie. Dobra, poczekajcie, mamy medium case'a, me-, medium case'a, ultra case'ora i chocolate case'a. Zobaczymy, jak tutaj to siądzie. To jest na standardowym, więc tutaj teoretycznie miło by było coś fajnego dropnąć. Poczekać, to będzie dwójeczka chyba z tego, ta dwa złote, ale tutaj jako beczek ma... No właśnie. On ma już dobrze. On ma już dobrze z tym wszystkim. A jest lipa straszna. Poczekajcie, dobra, tutaj trzeba coś fajnego wykombinować faktycznie i już nie robić żadnych głupot. Poczekajcie, na czterech graczy underdog to na pewno. Może byśmy spróbowali jakąś ostatnią bitewkę, bo wątpię, że tutaj coś fajnego nam wykręci. Może byśmy spudo-, spróbowali, jak nie wiem, na trybie shared zrobić jakąś bitwę? Jakąś taką, wiecie, spoko, żeby nam faktycznie podzieliły na wszystkich. Nie wiem, zobaczymy, poczekajcie. Tutaj pierwszy, pierwszy case'or i co mamy? cztery złote. cztery złote. Adrian, weźcie się ogarnij, człowieku, co ci jest z tobą? Dobra, tutaj leci czwóreczka do niego. Spoko, spoko. Jeszcze Rosso niech sobie tutaj trochę podbije i będzie mega w porządeczku. Nie podoba mi się to. To mi się bardzo nie podoba. Tworzymy ostatnią bitwę na trybie shared, moi drodzy. Lecimy sobie anime case'ory. Mamy siedemnaście złotych. Dobra, lecimy w ten sposób, lecimy w ten sposób, w ten sposób. Nie podoba mi się to totalnie. Fest mi się to nie podoba, bo naprawdę myślałam, że dzisiaj chociaż cokolwiek nam się uda ukręcić z tego. Mamy Emilię i Samu i Alexa. To, to nie wiem, jak to siądzie, nie wiem, jak to siądzie, ale poczekajcie. Dobra, tutaj le-, poleciała jakaś fajna naklejka za sześć złotych, ale mamy szesnaście do ugrania. Więc tutaj fajnie, bo jakby faktycznie coś fajnego nam tutaj dropiło. jedenaście złotych, złoty sześćdziesiąt cztery, złoty i dziewięć groszy i złoty czterdzieści trzy. No nie jest to jakiś mega super wynik. Dobra, ja mam szósteczkę już, bo mi się burgerek trafił, ale tutaj dalej jest mega lipa. Jest mega lipa. Alex tak plus minus nam tutaj robi dla siebie w sumie na zero. Ale isamu się opierdziela strasznie, strasznie się opierdziela teraz. Dobra, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Poczekajcie. E, tutaj, okej. Alex, Emily. Hmm. Kurczę, piętnaście złotych. No dobra, ale lepsze to niż, wiecie, jakoś, jakieś takie większe, większe straty. Ogólnie Favor Box Case, ja nie wiem, czy ja jestem za tym case'orem, wiecie? Ale dobra, ósem... Chociaż nie jestem za bardzo chyba za tym case. O Jezus, poczekajcie, coś kliknęłam. Nie jestem za bardzo za tym case'orem. Ja bym sobie poleciała w to. Dała sobie tak underdog publiczna. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że faktycznie coś fajnego nam tutaj dropnie. W sensie nie nam, tutaj, e, tutaj Plakus do, do nas dołączył. Mamy bocika i zobaczymy. Mam nadzieję, że faktycznie coś fajnego tutaj dropnie, bo nie ukrywam, jest lipa straszna. No ja mam siedem złotych, ja znowu przegrywam. O co tu chodzi? Ja nie rozumiem. Totalnie nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, poczekajcie, zobaczymy jeszcze ostatnią bitewkę.
W ten sposób dziesięć złotych mamy, osiem złotych mamy, to tutaj chyba trzeba zrobić w ten sposób. I tutaj trzeba zrobić w ten sposób szósteczka i jednego może zwykłego, tak? siedem, kurde, nie stać nas. Może byśmy zrobili w ten, no też nas nie stać. No dobra, zróbmy sobie w ten sposób może. Underdog. Ej, nie wiem, jest lipa straszna. Powiem wam, naprawdę jest straszna lipa. Nie podoba mi się to totalnie, ale... No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Tutaj, spoko, tutaj mamy akurat zwrocik w porządeczku. Tutaj mam nadzieję, że faktycznie nam się fajnie zwróci, zwróci. Poczekajcie, bo tutaj też może być tak, że zaraz nam coś fajnego dropnie. I tu będzie niekolorowo, ale poczekajcie. No dobra, no to już jest na nasze, dwadzieścia sześć złotych, spoko. Um, tu średnio, mega średniawka. Dajmy sobie raz kejsiora, tak. Dajmy sobie na czterech, dajmy sobie na shirt. Spróbujmy w ten sposób. Nie wiem, spróbujemy, zobaczymy i się przekonamy. Dajmy sobie jeszcze Rosso sobie dajmy, nie chcę Adriana. Na Adriana mam jakiegoś focha chyba. Tutaj mi się nie, nie podoba, nie podoba mi się, ale tu... To też jest lipa. Nie z tą skrzynką chyba na takie rzeczy. Nie z tą skrzyneczką niestety. Ale dobra, poczekajcie, jakoś to zaraz ogarniemy, tak żeby faktycznie tutaj nam to wszystko ładnie wyszło. Cztery, dobra, underdog. Utwórzmy sobie. Mówię, to wszystko jest do ukręcenia, nie? Tylko faktycznie trzeba się trochę tutaj na tym postarać. Max nas dołączył. Tutaj dajmy sobie Rosso. Dobra, dobra. Ogólnie możecie napisać, jak tam wam dzionek mija. Jak tam, jak tam zapatrujecie się na nowy rok szkolny? Jak tam macie już plany lekcji, czy jeszcze czekacie? Chętnie sobie poczytam, bo, bo szczerze jestem mega ciekawa, jak to będzie w tym roku szkolnym. Ale no co, tutaj trzymamy wszyscy się kciuki, mam nadzieję, tak? Tutaj musimy się wspierać wszyscy wzajemnie, no ale jakoś przeżyjemy. Dobra, poczekajcie, tutaj mamy niestety lipkę. Tu mamy lipę, nie podoba mi się totalnie. No i mamy tylko i wyłącznie cztery złote w dzisiejszym filmie. Poczekajcie, bo tutaj można zrobić w ten sposób, że po prostu bierzemy sobie ultra kejsiora, dajemy sobie na underdoga na czterech, ta na czterech można dać, no. I dodajemy sobie jakieś bociki, dobra, ba- banana coś tam do nas wlazł. Tutaj sobie zobaczmy. I isamu Rosso, o Jezus, najgorsze boty chyba. W sensie nie, nie Rosso, tylko isamu. Dwójka, złotówka, no niestety tutaj. O, ziomek sobie zgarnia dwanaście złotych, a my, moi drodzy, mamy po raz kolejny, po raz setny już zero złotych. No ale co, moi drodzy, zdarza się, zdarza się, tak? No nie poddajemy się. Tutaj mam nadzieję, że wszystko, że wszystko jakoś się poukłada z tymi naszymi pieniążkami. Przyznam, że ostatnio tyle tracimy, ale wierzę w nas. Wierzę w nas, że faktycznie tutaj, tutaj będzie wszystko w porządku, ale na samym starcie, na samym końcu, przepraszam bardzo, filmu chciałabym wam bardzo podziękować za oglądanie. Pamiętajcie, łapce w górę, subskrypcję obowiązkowo z dzwoneczkiem. Napiszcie mi w komentarzu może... Hmm, Czy wolicie chodzić na rano do szkoły, czy na popołudnia? W sensie, wiecie, tak na ósmą, czy na przykład na dziesiątą, jedenastą. Jestem bardzo ciekawa, jak tam u was, bo ja szczerze wolę chodzić na rano i po prostu jak najszybciej być w domu. No ale co? Pamiętajcie, że możecie sobie zgarnąć darmowego skinka. No i ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do juterka.